Kwotę, którą pozyskała gmina Zawadzkie właśnie w ramach tego programu, to jest kwota dwa miliony złotych. Jest to kwota dofinansowania do zadania, które będzie się odbywało, będzie miało miejsce na terenie miasta Zawadzkie. To jest taka dość znana już ulica u nas Mickiewicza, która będzie remontowana za ogólną kwotę gdzieś około dwóch milionów sześćset tysięcy złotych. Tyle, tyle ma kosztować to zadanie. Oczywiście z przetargu wszystko się jakby dowiemy się z przetargu, czy rzeczywiście kwota jest wyższa, czy mniejsza, ale w każdym razie to jest dobra informacja dla naszych mieszkańców z racji tego, że ponieważ Zarząd Dróg Wojewódzkich remontuje na naszym terenie drogę dziewięćset jeden i ta droga właśnie, o której teraz powiedziałem, sławna droga, stała się takim objazdem. W związku z powyższym została szybko zniszczona, no i ślad za tym trzeba było jakby tutaj poszukać możliwości środków, żeby tą, tę drogę wyremontować. No dlatego na dzisiaj naprawdę jestem szczęśliwym człowiekiem, burmistrzem i myślę, tu przekazuję tą, tą, tą euforię też wszystkim mieszkańcom i odbiorcom, bo myślę, że za chwilę droga po prostu poprawi, poprawi się standard drogi, no i oczywiście zadowolenie mieszkańców, bo o to właśnie chodzi. Zmieni się cała struktura tej właśnie tej drogi. W tej chwili to oczywiście chodniki były, gdzieś tam kiedyś były, oczywiście one zostały zniszczone poprzez właśnie te, jakby te, te, te przejazdy. Na dzisiaj chcemy odbudować całą infrastrukturę, łącznie z kanalizacją deszczową, chodnikami, nawierzchnią asfaltowo-bitumiczną. Także myślę, że to jest akurat ta wartość dodana i taki pozytywny przekaz właśnie z tego dnia.